Siemanko, z tej strony Esteban, a to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny giveaway dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina. Jeśli chcecie wygrać, standardowo oglądacie film do końca, zostawiacie lajka, subskrybera oraz komentarz, a ja w dzisiejszym odcinku jestem na case dropie. trzydzieści procent dopłaty macie, widzowie, jak wejdziecie pierwszy link w opisie. Jest to naprawdę bardzo, bardzo dużo, także serdecznie Was zachęcam. Eee, no, naprawdę bardzo się opłaca, ponieważ macie teraz ten event świąteczny, a płacić można każdą metodą płatności, dlatego serdecznie zapraszam. Jeszcze jak wpłacicie, to możecie sobie wygrać, e, tutaj te itemki z giveaway. Wystarczy, że wpłacicie na przykład pięć dyszek, klikacie dołącz i wygrywacie sobie taką kostkę. Ja w dzisiejszym odcinku otwieram pięćdziesiąt skrzynek bałwana. E, w poprzednim otwieraliśmy <clears throat> sto Rudolfów. No i było ok, mogło być na pewno mm, lepiej, ale było dobrze. Teraz zobaczymy, jak będzie z bałwanem. pięćdziesiąt takich skrzynek. Zaczynamy bez przedłużania. Co my tutaj będziemy mieli? Mamy M cztery Chantico, która zawsze coś tam jest warta. I to jest ona w Battle Scarred stanie, ale oddaję, bo jest proficik, o to chodzi. Pamiętajcie, że za pięć takich skrzynek płacimy pięć dyszek. Mm, no i w dzisiejszym odcinku wydamy około pięćset złotych i zobaczymy, ile uda nam się wyciągnąć. No jak na razie dropi naprawdę dobrze, bo to będzie kolejny profit. Tak jak widzicie na załączonym obrazku. Bardzo ładnie. Możecie napisać w komentarzu, widzowie, czy Wam udało się coś mm, kiedyś trafić z tych skrzyneczek świątecznych. I trzeci raz z rzędu leci M cztery Chantico i leci kolejny jakiś tutaj, e, troszkę tańszy itemek i trzeci raz z rzędu jest profit. Jak tak ma dropić? Dziękuję bardzo. Serdecznie zapraszam. Lubię takie itemki w moim ekwipunku. Takie też lubię w miarę, bo to nie, nie będzie profit, nie będzie też duża strata, trzydzieści dziewięć złotych, nie ma tragedii, bardzo ładny jest ten kartel, ale to nie o to chodzi, bo my tutaj polujemy, wiadomo, na Asimowa, Bloodsporta lub Neo Oira, wiadomo, że procent jest bardzo, bardzo mały, teraz jak na razie najgorsza, najgorsze otwarcie, e, procent bardzo, bardzo mały na te trzy itemki, ale próbujemy, może w końcu się uda. E, no tutaj znowu cały czas T C Z-ki i te P dwieście pięćdziesiąt dropi. Zobaczmy sobie procent z ciekawości. Na A W P zero dwa siedem pięć, na Kałaszka też i na Asimowa jeden procent ponad. Także może się uda. Zobaczymy. Otwieramy pięć kolejnych. No i lecimy dalej. Pamiętajcie, widzowie, że jeśli chcecie mm, wygrać, wbijcie sobie też na Discorda, bo tam macie każde powiadomienie o wszystkim. Oczywiście link w opisie i też serdecznie Was zapraszam na mojego Instagrama. Każdy, kto wbije, odwdzięczę mu się i wbije mu na, na profil. Okej, mamy Kałaszka Legion of Anubis. Instagram oczywiście też macie w opisie. Jeśli ktoś nie chce wchodzić, to nazwa Rafunflic osiem dziewięć. Jeśli ktoś mnie zaobserwuje, wchodzę mu i lajkuję mu zdjęcie, także serdecznie zapraszam. Staję się influencerem, tam macie relacje z mojego życia codziennie, widzowie. Kurczę, myślałem, że będzie ten Bloodsport. Nie ma Bloodsporta, jest ten czwórka. No i kurczę, zaraz już w sumie kończymy opening. Już zobaczę, ile mamy tych skrzynek otworzonych. czterdzieści pięć, czyli jeszcze pięć skrzynek. Wydaliśmy pięćset złotych, a jak tam patrzyłem, miałem trzysta sześćdziesiąt trzy, czyli tutaj musiałoby dropnąć coś mega, mega dobrego.
No a jak na razie się na to nie zapowiada i niestety e, dzisiejszy opening skrzynek kończymy bez tych najlepszych itemków. Było na początku dobrze, później troszkę gorzej. No i wychodzimy w tym momencie, widzowie, sto trzydzieści złotych na minus. Pamiętajcie, że mamy jeszcze upgrader i tutaj wszystko możemy naprawić. Na pewno weźmiemy sobie te C Z-ki na upgrader razy dziesięć, walnijmy sobie, może akurat się uda. Dajmy sobie prawo, mm, góra. Kurczę, będzie przeciwieństwo będzie, bo mamy lewo dół, ale mamy jeszcze sporo tych C Z-ek, to spróbujmy sobie znowu, e, znowu prawą stronę, tutaj, cyk. Kurczę, chyba nie dokręci. Leć! Aj, bardzo blisko było, ale niestety nie dokręca. Dobra. Przejdźmy sobie jeszcze do eventu. Mamy dwanaście i pół tysiąca, e, pojemniczków. Oczywiście od-, otwieramy kalendarz adwentowy jak codziennie. Mamy już dwunasty dzień grudnia, także wy też sobie otwierajcie i napiszcie mi w komentarzu, czy udało wam się coś trafić fajnego, bo słyszałem, że naprawdę i, e, jest taka szansa. Ja ostatnio mam pecha, ale na pewno próbujcie. Przejdźmy sobie na gift cardy, sobie tutaj otworzyć. A jedziemy, jedziemy, jedziemy do, do, do końca. Ile mamy jeszcze? tysiąc pięćset, czyli trzy razy tysiąc. O, i mamy fajne itemki jeszcze na upgrader. Bardzo fajnie. A jeszcze sobie przejdziemy zdrapać trzy zdrapeczki, może akurat coś fajnego poleci. Weźmy sobie tą, tą i pierwszą. Okej, zawsze to tam wiecie, itemki na upgrader. Cyk, bierzemy sobie, może akurat na raz dziesięć tym razem się uda. Znowu dajmy sobie to samo miejsce znowu. Gdzieś tutaj, okolice. No nie, no i znowu nie dociągnie. Kurczę, no. Cały czas jest blisko, no ale niestety się nie udaje. Dobra, teraz polećmy sobie na razy dwa. I dajmy prawą stronę po prostu. No i to powinno wejść. Let's go! Siedzi taki famasik za sto trzydzieści cztery złote, bardzo ładnie. E, czyli ile teraz mamy pieniążków? Mamy czterysta osiem, czyli nie ma tragedii. Weźmy sobie te P dwieście pięćdziesiąt i walnijmy sobie na razy pięć i dodajmy sobie sto siedem ziko, czterdzieści cztery procent i dajmy górę na W P Asiimov. Powinno wejść? Let's go! Po raz kolejny siada upgrade i teraz już jesteśmy naprawdę na bardzo fajnym proficie, bo zobaczcie, mamy już mm, siedemset jedenaście złotych, czyli dwie stówy czystego profitu. I wiecie co, widzowie? Ja zakończę filmik. Nie ma co przegrywać, nie ma co być pazernym. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeśli chcecie wygrać skina, wbijajcie na Discorda, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnych materiałach. No i na razie.